Konfiguracja poczty e-mail. H T C Magic obsługuje aplikację firmy Google. Po utworzeniu konta Google w telefonie możesz zsynchronizować pocztę Gmail w telefonie z jej odpowiednikiem w internecie. Jak to zrobić, dowiesz się z naszego poradnika. Każdy mail, jaki dostaniesz na skrzynkę Gmail, zostanie automatycznie przesłany do telefonu. Etap pierwszy. Synchronizacja poczty Gmail. Aby zsynchronizować pocztę Gmail w telefonie, otwórz kartę aplikacji, której skrót znajduje się na dole ekranu. Wejdź w ustawienia. Kliknij Synchronizacja danych. Wybierz ponownie Synchronizacja danych. Zaznacz opcję Automatyczna synchronizacja, aby automatycznie ściągać pocztę do skrzynki Gmail w telefonie. W sekcji Ustawienia synchronizacji aplikacji zaznacz Gmail. Telefon synchronizuje pocztę. Po każdej synchronizacji pod nazwą Gmail pojawi się data i godzina aktualizacji danych. Aby wejść do poczty Gmail w telefonie, wróć do ekranu głównego, wykorzystując klawisz strzałki pod ekranem. Otwórz jeszcze raz kartę aplikacji. Kliknij Gmail. Widzisz, że telefon ściągnął pocztę z zsynchronizowanego konta Google. Jak korzystać z aplikacji Gmail? Dowiesz się z naszego poradnika.